Moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Assassin's Creed Valhalla. Słuchajcie, plan dzisiaj jest taki, żeby się już pożegnać z Norwegią, tak, no, definitywnie, definitywnie. Po prostu, no, niepotrzebnie nie wracać. Także wypadałoby sobie wyczyścić tą prowincję. No właściwie, jeszcze tak jest nazywane, ale po prostu czyścimy fortafylkę tutaj z tego, co pozostaje. Mianowicie opale. I słuchajcie, nie zgadza mi się ilość niebieskich aktywności, czyli tajemnic. Ja na mapie regionu widzę tylko jeszcze jedną, a są dwie gdzieś. Gdzie jest druga? Nie mam pojęcia, może odsłoni synchronizacja, która jest tutaj, ale no na ten moment ja jestem bez pomysłu. Tymczasem już na bieżąco można ustawiać kolejne miejsca, które będą sprawdzane. Czy płotka wejdzie? Świetnie, tylko że... O, dało radę. O, patrzcie, jaki dzielny wierzchowiec. Elegancko. Będzie też jeszcze płotka pracuje na marchewkę dodatkową dzisiaj. A tymczasem tutaj mamy, przepraszam, co nie mamy, jest aktywność. I to jest grzybek, no dobra. Czemu by nie? Wcinaj Eivor. I co? O, świetnie, przeciwnicy. Dobra. Nawet chociaż nawet z się trafił. No to no. Dobra. Jest ciekawie. To nie ulega wątpliwości. Powiem wam, że stawiają większy opór niż sądziłem, że będą. Ale... Co przerwał animację? Jakby nie było, są w pełni do pokonania. Przyjaciele z odległych światów. Tak więc Eivor. Tego toporami jeszcze. I zidą. Brutalne, ale ładne. Dobrze, są strzały chociaż. O i patrzcie, i jest ostatnia aktywność tutaj ujawniona. Czy po prostu wszystko jest tutaj przy szczycie synchronizacyjnym. I też należy zapamiętać, że są przecież osiągnięcia polegające na tym, że macie wyzwania, tak? Na Ubi, że trzeba synchronizować wszystkie punkty synchronizacyjne, takie tam. Oczywiście Norwegia i Anglia. Asgard, Finlandia, czy jakkolwiek to się mówi. Jotunheim nie są liczone.
No bo w sumie trochę ciężko było, to by było szczerze powiedziawszy za mało według mnie, żeby to było osobne osiągnięcie. Jednak no, to myślę, że Norwegia w sumie tego tutaj też tak wiele, no jakby nie było, nie ma, jednak otrzymała, więc troszeczkę nie wiem sama co czemu. No ale dobra, jeżeli twórcy uznali, że Norwegia otrzyma, to kimże ja jestem? Myślę, że przeciwiać się woli Ubi, tak? Tylko się Eivor nie roztrzaskaj, nie? Ślicznie. Eivor Such przetrwał. I powiem wam, że jestem bardzo ciekaw, co wyniknie z tych wszystkich anomalii. Co ty tu gmerasz, chłopie? Okej, schemat na żagiel. To może być skarb jakiś. Aczkolwiek tutaj nie mam w ogóle pewności. I teraz tutaj co pozostało jeszcze do zdobycia. Aha, na górę. To na górze będzie tak i tak synchronizacja, więc to można pójść później. A tutaj widzę, że prawdopodobnie kopiec. <laughs> Tak jest, jest i kopczyk. Tylko pytanie, jak wysoko? 4 głazy powinno być w porządku. A, no. O nie, no to nie mogę narzekać. Właściwie tak wystarczy. I proszę bardzo, punkcik właściwie za darmo otrzymany. Ten no... Naprawdę to było bardzo łatwe. Nie wiem, czy nie łatwiejszy kopiec w grze w sumie. Szkoda, że takich właśnie nie było więcej w Anglii. Takie no może dwa jeszcze łatwiejsze by się oczywiście przydały. Ale oczywiście no poziom trudności musiał iść w górę, a nie utrzymywać się lub iść w, nie daj Boże, w dół. Nie wiem, tutaj no... Umówmy się, nie było o czym myśleć, tak? Tymczasem Eivor jeszcze tutaj ma do zrobienia parę rzeczy. Tutaj tylko te dwie zostają. No i później w sumie szybka podróż tutaj się przyda. I plądrowanie Horda tylko gdzie to zostało tego bardzo mało, tak właśnie to patrzę. Gdyby tu trochę na siłę odcinek przedłużyć, tak go cyknąć na 40 minut, no to może by dało radę. Choć oczywiście spróbuję to zrobić na 30, więc Zobaczymy, gdzie tylko tutaj no to wspinanie się trochę to wszystko wydłuża, no. To jest z tego, że proces jest trochę długi, ale za to w nagrodę, jakie są widoki. Jeżeli się odpowiednią kamerą obróci oczywiście. Tutaj no nie ma na co narzekać, naprawdę. I macie graficznie Valhalla jedna z najładniejszych gier ever według mnie. Już pomijając to, że widzieliśmy no niejako z twórca oraz wieku Maybe sobie widzieliśmy. Co ma między uszami Eivor, to korzystnie nie wygląda, ale no taką niedoróbkę można właściwie wybaczyć, tak? Tymczasem opal na tej wyspie ostatni już tutaj mam do zdobycia. I pytanie, czy jest jeszcze jakaś synchronizacja tutaj? Opowiem wprost, nie spojrzałem dobrze na mapkę, ale myślę, że raczej nie. Jak tego się zaraz dowiem, ponieważ synchronizacja powinna być na tym wzniesieniu. A stamtąd sobie rzucę szybką podróż już na statek i później na kolejne opale. Także wchodź tutaj, Eivor, i synchronizuj. Czy to jest zakończona synchronizacja? No i proszę, mapa została zaktualizowana. Tak się skojarzyło, nie wiem czemu z bazą wirusów została zaktualizowana. Z Avasta oczywiście. Tym razem antywirusa, nie gra jakaś. Ale chyba wszystkie punkty synchronizacyjne zostały właśnie już zdobyte. To słuchajcie, mogę wcisnąć Shift, aby was potem pokazać trochę więcej, ale tutaj myślę, że to będzie po prostu za bardzo wybijało z klimatu. Dlatego to sobie zobaczę między odcinkami i dam wam znać. A póki co...
Hey, calm down.
No już, już, o ty się uspokój. Panowie, trzeba odpłynąć. I panie. Tutaj czyżby nasza ekipa jednak miała kłopot? No tak, powiem wam, że niespecjalnie to wychodzi. A może ktoś mógł nas popchnąć. A dałoby radę, dobra. Odejdź od steru.
I'll turn to ice if I stay here.
To po prostu tak przemierzę. Bo to specjalnie daleko nie jest, znaczy chciałem właśnie narażać na obrażenia
Cannot remain long in this ice bath.
od mrozu. I słuchajcie, gdyby jakoś wziąć poradę, jak grać w Valhalla po tej ilości godzin, które mam wygraną, bo pamiętajcie, w grze się wygrywa, a nie przegrywa godziny.
Taka drobna dygresja ode mnie, to przede wszystkim bym powiedział graj kobietą. Dlatego, że tutaj większość postaci, znaczy może nie większość, ale są takie momenty, gdzie to na pewno zauważyliście, postacie zwracają się do Eivora, jak gdyby ten był właśnie płci żeńskiej, tak? Dlatego to była pierwsza porada. A druga, najpierw fabuła, a potem explore. No i właśnie to mogę już powiedzieć z autopsji, ponieważ jeszcze ja tak się sam dałem zrobić w paru miejscach. Chyba właśnie na początku serii, jak mi się kojarzy. Wiesz, mój dobry znajomy, który niedawno zaczął ogrywać Valhalla, on też pytał, słuchaj, czemu tu nie mogę wejść, jak tu się dostać? Odpowiedź była prosta. Fabuła, przyjacielu. Fabuła. Jeżeli to ogląda to osoba, o której mówię i wie, że to o niej, to prosiłbym cię, żebyś zostawił mi albo komentarz, albo łapkę w górę. Bo ta osoba oczywiście dobrze się zorientuje, tylko taką prośbę śmiało mogę mieć. Te strzały jeszcze można by zgarnąć. Ślicznie. I to jest gdzieś tu, ale chyba to będzie... Wiecie co? To będzie chyba w tym miejscu schowane.
Too cold. My blood freezes.
400 metrów, 42 metry. To musimy tylko się rozejrzeć, ponieważ ten opal, no właśnie, jest poniżej.
Be my eyes, Sunan.
Czyli to tak jakby tutaj należałoby wpłynąć i pod ziemię. Okej. Dobra, Eivor. Nurkowanko się czeka i widzę, że tutaj mają potencjał, żeby być dwa pomniejsze skarby. Tylko że ja raczej z nimi nie będę iść, no bo... A, są właśnie w tym miejscu, to... Dobra, to można. Skrzyneczka. I coś słyszę. Ach, tutaj. Tylko sam mocno odwróciłem. To słuchajcie, tutaj trzy... Czy tak właściwie takie niskopoziomowe skarby powinny tu się znajdować? Powiem tak, nie mnie oceniać. Ja myślę, że twórcy powinni przewidzieć, że gdyby ktoś wrócił na wyższym poziomie,
I'll turn to ice if I stay here.
Podszedł do skrzynki i zobaczył na wartość dwucyfrową. Taką jeszcze no dość naprawdę skromną. Jak właśnie 13-14, no to w sumie taka osoba mogłaby się poczuć trochę rozczarowana. Dlatego tutaj myślę, że bezpieczniej byłoby dać tego po 100. Po prostu no umówmy się, twórcy trochę byli chytrzy, ale też w sumie tutaj patrząc na poziom, na niektóre komentarze, jakie ja otrzymałem, to jest niby 280, tutaj sobie radził z Miśkiem na poziomie 60.
There's water. Deadly cold.
A to z Dręgrem być może miał problem, chyba że... A dobrze, bo idzie takiego sobie właśnie w gry,
Run up the sail!
gdzie są... No powiedzmy.
Sail down!
I to że płyniemy. Będzie przepłynąć. Jak się teraz właśnie bardziej wymagają przeciwnicy na niższym poziomie, no to oczywiście dałby radę takiego przeciwnika, jak ten Dręgr nieśmiertelny pokonać.
My Thor, what's got into you? Sail!
I to oczywiście nie wiem, że jest niemożliwe, pod tym kątem patrzę, to rzeczywiście chodzę na chwilkę.
Catch the wind!
A swój poziom 280, no zaokrąglimy do 300, tak, 300. Można sobie powiedzieć, że zasługuje. Zaraz, zaraz. A tu nie było Kjotwego? Nie, Kjotwego tutaj nie było. Osada jest tu. A Kjotwe był gdzieś tutaj, z tego co kojarzę. Czyli co, lokalni bandyci? Lokalną sobie do zaatakowania, czy jak? Chyba jeszcze jak. Dobra. Trzeba wejść. I to co swoje zebrać. Pierwszy opal już jest. Wszystko się... Oczywiście wiem, że nie musiałbym robić tych wszystkich opali. Ale skoro założenie serii to 100% tutaj czyszczenia mapek, to jeszcze by to zobowiązało do robienia skarbów. A powiem wam, że jeśli chodzi o skarby, jestem co z Origin. Zacznę robić 100%, ale no nie ma skarbów zrobionych. Tutaj cały czas jeszcze mocno myślę, co zrobić ze skarbami.
Bring them swords sleeping!
Ale w tym momencie tu jeszcze nie mam pojęcia, więc niczego wam nie obiecuję. Dobra, kopalnia. A, to jest poniżej, tak?
Nawet to jest ten opal ukryty. I w pobliżu bogactwa będzie jeszcze jeden opal. 80 w dół, tak? To będzie chyba dość w dół. Więc wypadałoby te jakby, no nie jakby, tylko właściwie no ruiny przetrząsnąć. Tylko jeszcze to wam przypomnę, że mimo tego, że gra właściwie jest zakończona, to jeszcze trzeba by zająć się zleceniami dla klanu Kruka, których kilka zostało. Nie powiem to wam. Również bardzo chętnie pokażę. I mam nadzieję, że to bardzo chętnie zobaczycie.
Won't take long.
To zobaczycie, że ja w ogóle nie walczę z przeciwnikami, tylko tutaj idę prosto w Explore i to jest właściwie wszystko.
Be wary of
To, że chcę zdobyć te opale, tak? To już jest, się skończy po zdobyciu bogactwa, no to oczywista oczywistość jest.
Here's a rock for your skull!
Ale no, umówmy się, to nie będzie specjalnie wymagająca czynność. Czasem Eivor niczym już kozica górska, ewentualnie łania leśna, z gracją się wspina i jest to ostatni program, przedostatni opal zgarnięty,
On my mark!
a ten skarb jest tutaj trochę wyżej, tak? No to właśnie pospotkywam mapy. A powiem, potrafi być zabójcza, ale to źle, że bez walki się nie obejdzie.
We band together!
Dlatego Eivor,
Kill you!
pokaż co potrafisz, pokaż, że cię stać. Po prostu poślij ich
Can't be that hard!
tam, gdzie powinni zostać posłani. Oj, nie, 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 ty miałeś się wstać już. Patrzcie, koszego przeznaczenie, szturmowiec. No to widzę, że wilko też. Raczej dość śmiało patrzy na sobie. Ale nie tyle śmiało, żeby jednak tą walkę przetrwać. Skrzynka jest nasza. Węgiel zdobyty. Bogactwo zdobyte. A informacja, że jest zakończony, no zwróćcie uwagę, że się nie pokazuje. Mimo że najazd został rozpoczęty, to on jeszcze trwa. Jest jeszcze w trakcie najazdu.
Keep at the knitting!
Czy jesteśmy na bardziej ja jestem, ale
Die, you knitting!
to już abstrahując, tak? Dobra, jest i opal.
I to co mi zostało? Tylko te opale, no dobra. Można pójść. Słuchajcie, no oni myślą, że ja jestem tchórzem. A prawda jest taka troszkę inna, prawda jest taka, że im ratuje w tym momencie życie. Bo gdyby Eivor się zamachnął, no to by nie było czego zbierać.
Leave no breathing space.
Po prostu by skończyli bardzo źle. Po prostu Eivor się przysługa w tym momencie, że nie walczy. Do tchórza mu raczej powiedział, że troszkę daleko.
You die.
Tak, tak, umieram. Oczywiście, oczywiście. Dobra, właściwie to już jesteśmy przy łódce, przy drakarze i można płynąć tam, gdzie zdradził nas Basim, co było dla mnie trochę nieoczekiwane. No ale też to nie było coś do wykluczenia, tak? Bo ja powiedziałem wprost, że czeka nas jeszcze zdrada, tylko no szczegółów nie otrzymaliśmy takich, wiecie. Konkretnych, no to właśnie jest też specyfika przepowiedni,
There! A military encampment!
że zanim jakieś będą szczegóły, no to trochę się musi zadziać, a tymczasem postawię żagiel.
Let the sail out!
Jakaś opowieść?
Sing, my ravens. We need an epic tale.
Here's a tale to tickle your sides. The winter before, I was drinking in Stavanger with some companions.
Reef sail!
With us in the mead hall were men of Bard Jarl's clan, one of which was a poet named Halli, called Sarcastic Halli by most. 7 ale horns into his night, Halli stood upon his table and called across the room to another man, a skald named Tjodolf.
Sail out!
Tjodolf, he yelled, I can compose a more beautiful poem with my belching than you could with your tongue and fine words. The room laughed, Tjodolf loudest of all. I accept your challenge, Sarcastic Halli, he shouted. Allow me to begin. Tjodolf then spoke this verse. Sad Halli drowns in horns of hubris, squeaking like a stoat, yet proudly the pup calls it poetry. The room laughed again, with Halli joining in. Then Halli tripped across the room and opened his mouth to speak his verse. From his throat erupted a jet of vomit into Tjodolf's face. His only composition that night, of which is he most proud.
Słuchajcie, no...
Mężczyźni to takie są, no... A się dużo dzieci i mam wrażenie, że to się mówi czasami, że mężczyzna rośnie do 6 roku życia, a później tylko, znaczy dorasta, tak? A później tylko rośnie wzdłuż albo i wstecz. Albo i to, i to. No tutaj przy tej właśnie przypowieści Bragiego jak najbardziej znalazło swoje potwierdzenie, no bo jednak no...
Long in this ice
Ja powiem tak. Anegdota o womicie, jakoby nie było, no, znaczy nie jest najczęstszym tematem. O kurde, niedźwiedzie. Płotka, dawaj grzbiet. I w galop, w galop. To można powiedzieć, że Bragi, no, raczej odnajduje swoje poczucie humoru właśnie w takich opowieściach na tematy codzienne, może tak to powiem. Przykład, patrz ta opowieść właśnie. Też no może pomijając opowieści, które powodują różny stopień wesołości, to słuchajcie, należałoby tutaj rzeczywiście się zmobilizować i zebrać te to parę podzielę się z wami informacją, że do Norwegii wrócimy jeszcze raz, a to będzie po wątku fabularnym najpewniej, żeby aby to w pewnej wesołej przyśpiewce weselnej, żeby aby odzyskać, raczej zdobyć młot Thora. Tutaj nas cierpliwie wyczekuje, będąc utkniętym, no właściwie to nie wiadomo gdzie. Oczywiście, no kto zdobył, ten wie, ja się dopiero przekonam. Ale też nie powiem, no zdobywanie tylko broni rzadkich. No dobra, przesadziłem, artefaktów. Tak, broni właściwie boskich. No idzie jednak bardzo sprawnie, bo tutaj no mamy Excalibur, mamy Łódź Odyń, to jest bodajże Gungnir. A jeszcze Mjolnir jest w trakcie. No to mimo wszystko świadczy o tym, że radzę sobie raczej korzystniej. Słuchajcie, no bo wiem, że 40 minut to wszystko zajmie. A się okazuje, że gdzie tam, co jakie 40 minut? 25 ci wystarczy. Także proszę bardzo, w tym momencie w mojej opinii zostało to wszystko wyczyszczone w Hordafylke i można z czystym sumieniem wracać do Anglii.
Tylko właśnie. Jest parę możliwości. Można jeszcze teraz zająć się właśnie fabułą główną, albo zająć się czyszczeniem Winchestra, albo zająć się osadą, albo jeszcze pójść po... Zobaczcie, gdzie jest ten w ogóle grobowiec Ragnara, tak, bo podejrzewam, że to zadanie, które otrzymałem, no to właśnie będzie na znalezienie tego grobowca. Jest to całkiem spora szansa w moim przekonaniu. Także tutaj zaraz coś wykombinuję, tylko pytań, co to będzie. Ale może na początek po prostu pójdę oddać wszystkie artefakty rzymskie, chociaż jeżeli by coś jeszcze zostało w Winchester, no to w tym momencie to nie ma za bardzo sensu. No to może po prostu gdyby odszukać myśliwego. Czemu by nie? Ale to zadanie niszczenie zakonu można wywalić, bo tutaj właściwie jeszcze to nie jest koniec. No i proszę, jama węży, tak? No dobrze, no skoro trzeba, tam ruszę i proszę, to jest właściwie przy granicy Jorvik z Jorvik Skyer. Dlatego słuchajcie, tam się już uda w odcinku kolejnym. Póki co dzięki bardzo za uwagę, was C. Trzymajcie się, pa pa!